To było wyjątkowe święto zakochanych. W dworku Czardasz w Piotrowicach zorganizowano koncert walentynkowy. Celem imprezy była zbiórka pieniędzy, które trafią na leczenie Tymka Kamińskiego. To już druga akcja dla chłopaka współorganizowana przez Avi Studio.
Pomysł urodził się tak naprawdę w grudniu, kiedy robiliśmy sesje świąteczne dla dzieci, no, żeby pomóc trochę Tymkowi w zebraniu tej no, niebagatelnej gotówki, że tak powiem. Cały pomysł zrodził się u mojej żony, ona to wszystko zorganizowała, to jest wszystko jej pomysł, wszystko co widzimy tutaj, ona to wszystko skleiła, pozapraszała ludzi, no naprawdę chapeau bas dla nich.
Tell me something, girl. Are you happy in this modern world?
Oprócz koncertu i odbywających się podczas niego licytacji można też było skusić się na przysmaki ze słodkiego bufetu, a także zrobić sobie walentynkowe zdjęcie. Również najmłodsi na nudę nie narzekali.
Myślę, że sezon karnawałowy jest w nim bardzo dużo bali. Koncert to jest coś innego, co można przyjść, posłuchać, zrelaksować się, jak widać tutaj dobrze zjeść i no tyle, dać od siebie dużo.
Wydarzenie to efekt bezinteresownej współpracy wielu ludzi, których nie sposób wymienić. Za pomoc niezmiernie wdzięczna jest rodzina Tymka.
Serce rośnie, że jest tyle dobrych ludzi, którzy pomagają bezinteresownie, którzy pomagają za dziękuję, którzy myślę, że też nie chcą się znaleźć kiedyś w takiej sytuacji. Ja mówię moim dzieciom tak, że lepiej jest 10 razy pomóc, niż raz prosić o tą prośbę, raz prosić o tą pomoc.
W kolejną akcję dla chłopca włączył się także Rafał Frydrychowicz, który do tego typu działań zachęca również innych.
Daję z siebie co mogę, jak już powiedziałem na samym początku. Poświęcam swój czas i to jest naprawdę bardzo dobrze spożytkowany czas i robię to z chęcią.
Na lek, który chłopiec powinien przyjąć jak najszybciej, potrzeba jeszcze ponad 2,5 miliona złotych.
Stuwa po raz pierwszy, bardzo fajnie.